Jest szansa, że zobaczymy pierwszy raz Base Camp. No i dobra. Weszliśmy tutaj najwyżej jak się da, żeby widzieć najdalej jak się da. I zdaje się, że widzimy jakieś tam faktycznie namioty z tyłu. Więc zaraz zmieniam sprzęt i spróbuję wam to pokazać z teleobiektywu. No i dobra, widoczki pooglądane, pierwszy rzut oka przez teleobiektyw na Base Camp zrobiliśmy. Piękne jeziorka. Co do samego lodowca, to nie jestem do końca przekonany, co nim było na tym obrazku, bo nie było to zbytnio oczywiste. Możemy uznać naszą popołudniową aktywność za zakończoną i teraz dzieciaczki mogą już tylko odpoczywać, bo jutro wielki dzień.